Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym filmie na kanale eNSiPlay. Będzie to wywiad ze zwycięzcą pierwszej edycji naszej ligi 1 na 1. Witam Cię, Wiz.
No witam.
Może na początek powiesz nam, skąd się dowiedziałeś o całej lidze, co o niej początkowo myślałeś?
No wiedziałem, że tam macie partnerstwo z Pukawką i z ich fanpage'a na Facebooku się o tym dowiedziałem.
Aha, rozumiem. A co mógłbyś powiedzieć o naszej organizacji, o kontakcie z adminami, tego typu rzeczami?
No i ogólnie to fajnie co zrobiliście, bo z każdym adminem miałem dobry kontakt zawsze. Na TS-ie nie było żadnych problemów, więc organizacja całkiem spoko, jak na pierwszy raz.
No to super, miło to słyszeć. No jeśli już rozmawialiśmy o organizacji, teraz co powiesz o trybie gry, o trybach gry, o tym, jak przebiegała cała ta liga właśnie. No co możesz nam o tym powiedzieć?
No tryb i rozgrywka podobna do eslowej rozgrywki, prawda? No więc chyba każdemu by to odpowiadało.
A czy miałeś kiedyś takie stresujące chwile typu kurczę, będzie ciężko, czy poziom zawodników jakoś cię zaskoczył?
No szczerze na początku to myślałem, że będzie gorzej, w sensie, że poziom będzie większy, ale dwa ostatnie mecze, które grałem, to już poziom był naprawdę duży, już na styk wygrywałem, można powiedzieć.
No jednak to finał, wiadomo, prawda?
No właśnie.
Dobra, a co byś zmienił? Czy masz jakieś takie przemyślenia co do ligi, z twojej opinii mogłoby być zmienione?
No, szczerze to sam na tym się nie znam, nie myślałem o tym.
No nie wiem, tak jakiś szybki pomysł.
Stronka bardzo fajna, w stronce bym nic nie zmieniał. Rozgrywka? Może jakby więcej meczy było rozgrywanych jednocześnie i więcej graczy, o, na początek.
No rozumiem, dobra. To wiesz co, na koniec jeszcze bym cię prosił o taką szybki komentarz, szybką opinię dla tych, którzy jeszcze się może do tej ligi nie przekonali albo się zastanawiają.
No więc zapraszam was serdecznie, nie jest to jakiś poziom duży, ale też nie mały, można nabrać dużo doświadczenia na pewno. No i przede wszystkim to nie jest kasa, tylko dobra zabawa. Więc fajnie było pograć.
No i tym miłym akcentem właśnie kończymy nasz wywiad. Zapraszamy was na tą właśnie super zabawę, dobrą rozgrywkę. To jest nasza liga. No i do zobaczenia w przyszłości. Trzymajcie się, cześć!